Siemanko widzowie, witajcie w Maroko i tutaj zobaczycie, że Maroko jest spoko.
Morocco jest spoko!
Thank you. Thank you. Go Maroko, Maroko, Maroko. Witajcie w Maroko. W tym odcinku zobaczycie, jak wygląda życie w Maroko i to tyle. I co jeszcze? No. Oglądajcie.
يا سحر الكون أنا المجنون، أنا المجنون حبك في شراييني. يا سحر الكون أنا المجنون.
Dobra, chłopak będzie teraz nam otwierał kaktusa. I tak wygląda prawdziwy kaktus. Wcinamy.
Le fruit de barbarie est un bon.
Les figues.
No nie fik, pyszne. Plażowanie w Taghazout. Dobra, wchodzimy na plażę, nie nagrywamy arabusków, żeby nie byli źli. Zaraz wpadamy do wody.
Basta.
Lokalną kulturę poznaje się wtedy, kiedy się w niej uczestniczy, więc ja już po gierce idę się wykąpać. Mam nadzieję, że tam... Dobra, sobie zobaczycie. Dobra, jest git. W Maroku dosłownie na każdej plaży gra się w piłkę nożną. Nie trzeba znać języka, wystarczy podejść i dołączyć do drużyny, a reszta dzieje się już sama. I o to chodzi właśnie w piłce nożnej, to sport, który łączy ludzi bez słów. Wychodzę właśnie ze sklepu. Najdroższe papierosy w Polsce, czyli kamele, kosztują tutaj około 11 zł. Wszędzie leżą kamele, także mocna przebitka. Dobra kochani, jestem lekko crazy. Idę w klapkach pod tą wielką górę, żeby pokazać wam skatepark. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale czego się nie robi tutaj dla widza, nie? Widoczek pewnie będzie zacny, ale mogłem chociaż sobie buty ubrać, a nie klapki, kuboty. Dobra. Widzimy się na górze. Lampa. Lampa jak...
Taghazout. Piękne miejsce na mapie Maroka. Jestem teraz na tym skateparku i poznałem tutaj świetnego człowieka. Hello.
Hello, my friend. How are you doing? You good?
Yeah. I będziemy się uczyli, on mnie nauczy kilku słów po marokańsku, a ja go nauczę kilku słów po polsku. Okej, say cześć.
I wanna ask you about Morocco, some question about Morocco if you want to answer my question. But I hope to be honest with me.
Okej. Yeah.
Yeah. My first question, what do you think about Moroccan people?
Ta rozmowa była bardzo przyjemna i bardzo długa, więc po prostu przejdźmy dalej.
Can I teach you some a Moroccan word?
Yes.
Okay, how to say hello? Salam.
Salam.
How are Alaikum salam.
Malaikum salam. Salam.
Yeah, it's good. And if you want to say how are you? It's how are you? It's لاباس كي داير.
Lebes. Kidir.
Yeah.
How are you? Yes?
How are you? It's لاباس كي داير.
Lebes. Kidir. It's all
Yeah, it's also like yeah.
Lebes Keder.
And if you want to say how was your family, you say كيف دايرة العائلة.
Yeah. Kif dira laira.
Oh, your accent is very good accent.
Good?
<laughs>
<laughs> Kif dira laira.
Now you are Moroccan. <laughs> You are Moroccan guy. <laughs>
Okay, and I know shukran.
شكرا is mean thank you.
Shukran. Thank you, thank you. Okay.
Yeah, and what tell me a word you want to learn.
What is awesome? Awesome, amazing.
Amazing.
Yeah.
It's amazing. It's name in Arabic. رائع.
R E.
زوين. It's also this word.
R E is win.
زوين. Yeah.
Is win.
زوين.
Is win.
Yeah, زوين.
Is win. It's awesome.
Yeah.
Okay.
If you want to say I like it, you say عجبني.
Yeah. Oh, I like it. Yes, yes, yes. عجبني.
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 عجبني زوين.
عجبني زوين.
It's very good. Yeah. And now <laughs> your accent is like a Moroccan accent.
<laughs> عجبني.
زوين.
عجبني is win.
Yeah.
Okay. Dajcie znać w komentarzu, jak podobał Wam się mój arabski oraz kilka serduszek dla tego ziomala. A teraz lecimy z polskim. You Polish, yeah, okay?
Yeah, teach me a Polish language.
Yeah.
Yeah.
عجبني is win. Is in Polish is a bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Is very good.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. عجبني is win.
عجبني زوين amazing bardzo dobrze.
Tak.
Bardzo dobrze. Tak.
Tak, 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 tak is yes, yes, yes.
<laughs> Yes. Tak. Tak.
Oui, oui.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, a żebnie is win.
Me too, I want to repeat this and to get it.
Yeah. Okay, thank you so much.
Thank you everyone. Follow, subscribe, abonner, and see you again next video.
Jeśli daliście już lajka, suba i tak dalej, to teraz przenosimy się do Książulowego Królestwa i pogadamy trochę o jedzeniu w Maroko. Tutaj robią sobie obiadek. Zaraz zapytamy, czy możemy nagrywać. Będziemy kulturalni, bo tutaj fajnie się smaży, grilluje.
Ale mięso. Ej, a co to jest? To takie zawijane?
No jakieś pewnie wątróbki, no. Dobra, bo tutaj się trochę ciężko patrzą na nas. Ale to pięknie wygląda, co?
Tak, ja bym zjadła.
No, tutaj musimy przyjść na to.
Moja babcia by też takie zjadła.
Hello. Can I record this? Okay, no problem. No face, no face. I tutaj normalnie przyjdziemy sobie na obiad. Albo wieczorkiem, albo w dniu jutrzejszym. I tutaj sobie siedzą. A, może nie słychać dobrze. Tutaj sobie siedzą ludzie normalnie i czekają, a on im na świeżo wszystko robi. I taki obiad tu kosztuje pewnie 10 zł. Także jeżeli Wiwienka by chciała tego ponczusia tam pysznego, ale na świeżo, z świeżego oleju, tak?
Miam. No.
To idziemy zapytać chyba.
Nie.
Uwaga, konsumpcja ponczusia. Poprawka, on kosztuje złoty 50, taki 30 centów. A my jeszcze wytargowaliśmy za 25 centów.
Bo nie mieliśmy więcej i powiedział, dobra, daj to, co masz.
No, bo nie miał wydać. I taki o, z cukrem, niom, niom, niom. So fresh, so clean. Dobra.
Ten ma fajne.
Dunkin' Donuts przy tym to jest nic.
Sami wiecie co.
No, nie będę mówił, bo zaraz nas zdejmą. Mam kebabika tak zwanego. Mięso zostało w masarni od razu przemielone i sekundę później trafiło na grillka. Na mnie wielbłądek ścina trawkę. I tak wygląda od środka.
A tak wygląda kot żebrający.
Ale guma.
Palką.
Jesteśmy w naszej ulubionej restauracji w Taghazout, więc polecamy ją bardzo serdecznie. Ceny są tutaj sprzyjające. Przetestowaliśmy prawie każde danie w tej całej karcie. Dostaniecie zaraz przebitki, jak te dania wyglądają. Jest tutaj wspaniała obsługa, nie płacą nam za tą reklamę i jest tutaj najlepsza kawa oraz najlepsze smoothie, jakiekolwiek kiedykolwiek piliśmy w życiu. Piękny widok oraz Miła atmosfera.
Najlepsza obsługa, fajni kelnerzy bardzo. Już nas kojarzą i dostaliśmy wczoraj herbatę za darmo, nawet żeby w takich ramach podziękowania za to, że jesteśmy, że powiedzieliśmy dobre słowo na ten temat, więc bardzo fajni ludzie.
Według mnie jedna z lepszych restauracji, w jakiejkolwiek byłem. Plus oczywiście ceny, które są adekwatne i bardzo niskie.
No, thank you. 5 sekund gra i myślę, że mu coś dam, ja?
Następnego dnia pojechaliśmy na wycieczkę i poznaliśmy tam Zosię i Kubę. Bardzo fajni ludzie, których serdecznie pozdrawiamy. Razem z nimi spędziliśmy świetny dzień, a nasza znajomość zaczęła się od otwierania nasion arganu. O!
O, teraz poszło.
Poszło. Trochę to. Ole rybska. I tu żółwie są. Jak ryby atakują. Ja tu mam zaraz skoczyć do wody i będę tutaj się kąpać z tymi rybami i z tymi żółwiami. Naprawdę Afryka dzika, co tu się dzieje? Jaki klimacior. I tak właśnie wygląda Paradise Valley. Nie jest to szczyt naszych oczekiwań. Woda jest koloru zielonego, a nie błękitnego, ale hamaczek, o, takiego koloru dokładnie. Hamaczek jest cudowny, muzyczka gra. Myślę, że jak na marokańskie standardy jest wysoko.
Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Maroko jest spoko, pamiętajcie. Siemano.
Siema.
Uwaga widzowie, teraz lecimy na kłady.
Yes.
Merclu, Beta,
AMG.
Buda, gdzie jesteś? Teraz, trzymaj mocno.
Su.
Zrób su.
Su.
Zdrówko.
Zdrówko.
Goat.
Dobrze ci idzie.
Okej, Patryk, po tygodniu w Taghazout, co twierdzisz o Maroko?
Po tygodniu spędzonym tutaj myślę, że jest to mega fajne miejsce na wakacje, nawet na spędzenie miesiąca albo nawet i dwóch. Na wakacje jak najbardziej, na życie dłużej raczej nie. Nie są to Włochy, nie jest to Malta. Jest to odczuwalne, że kraj ten znajduje się w Afryce. Ale myślę, że będę chętnie tutaj wracał na pewno w zimę. Na pewno w zimę polecamy każdemu. Tym bardziej Taghazout, które naprawdę jest ładnym miejscem, które się wyróżnia. I powie to każdy, kto tu przyjeżdża, ludzie, których spotykamy, ludzie, którzy nas obsługują, czy po prostu mamy z nimi interakcję, są cudowni, przemili i na pewno dużo lepsi niż w Jordanii, jeżeli chodzi o samych ludzi. Te osobowości są tak miłe, że naprawdę dla nich bym tutaj wrócił, żeby z nimi dalej rozmawiać. No i to w sumie tyle. Tak, i dobre, i złe strony. I teraz robimy wywiad z Vivien. Co sądzisz o tym miejscu po 6 dniach spędzonych tutaj?
Zacznę od plusów, czyli tak jak Patryk mówił przed chwilą, ludzie. Jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, że jest jeszcze tyle dobrych ludzi na świecie, którzy nic nie chcą od nas, bo to nie chodzi o to, że są dla nas mili, bo na przykład płacimy w restauracji i tak dalej, tylko po prostu podchodzą do nas, są ciekawi, chcą z nami rozmawiać, polecają nam różne rzeczy. Taka dobroć, która nie musi być od razu odwzajemniona, tak? Czyli coś za coś, nie ma czegoś takiego. No i jeszcze jeden plus to ten taki spokój. Tutaj ludzie w ogóle nie mają problemu o nic, tutaj nikt się nikogo nie czepia. Jak jest 10 tutaj parasoli koło siebie, trudno, no to wszyscy razem siedzą i rozmawiają i się śmieją. Kultura, która nie siedzi w telefonach, to jest super. Tutaj ludzie są obecni, każdy jest ze sobą, rozmawiają, piją razem herbaty, grają w piłkę. No to ile ludzi gra w piłkę tutaj jest niesamowite i powinno być więcej takich ludzi w Polsce, którzy spędzają swój czas aktywnie. Uważam, że to jest super. A z negatywnych to tak, uważam, że jest bardzo brudno. Tutaj są śmieci naprawdę wszędzie i w morzu, i na piasku, i w mieście.
Ale czy one przeszkadzają jakoś bardzo?
Nie, no nie przeszkadzają tak, jeżeli ktoś jest tylko na wakacje, ale gdybym miała tutaj żyć, to jednak chciałabym, żeby było pięknie zadbane, bo jest to ładne miejsce, a po prostu jest niezadbane pewnie też przez turystów i też przez lokalsów.
Ludzie nie dbają.
No i co jeszcze z minusów? Nie wiem.
I co do tej piłki, to tak, zakochałem się w tym. Zobaczcie tutaj, biega mały Mbappe. Mały Mbappe. Co za cudowny człowiek. Samo granie w piłkę tutaj to jest po prostu Cudo świata. To tyle w sumie. A, i oglądajcie dalej, bo tu jeszcze będzie chyba Maroko w tym odcinku.
No właśnie.
Powinno być.
Marakesz.
Sorry, Marakesz, czyli też Maroko. A następny odcinek to Portugalia. Lecimy tam od razu z Marrakeszu, więc dajcie znać, czy podoba wam się odcinek.
Kolejne przygody.
I widzimy się pewnie w Marrakeszu. Miał się kończyć film, ale w pakiecie dostajecie jeszcze Marakesz tutaj. Nagrane spod kolana, tak żeby nie było widać, ale grubo.
Hakimi!
Hakimi. W samym sercu tego młynu będziemy sobie tutaj jedli. Vivian została przekonana, już nie wytrzymała presji. Ciągle mówimy nie, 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 dzięki, ale w końcu usiedliśmy. No i spróbujemy, czy to naprawdę takie dobre, czy ciągle nas okłamują i mówią najlepsze na świecie.
A mogę powiedzieć, dlaczego ja się przekonałam?
Spróbujemy. No dawaj, no.
Bo jak szliśmy i pan się zapytał, skąd jesteśmy, to Patryk już zaczynał wrabiać ludzi i mówi, to jesteśmy stąd. A on mówi, nie, no serio, skąd jesteście? I powiedział, że Magda Gessler tu była.
<laughs> No tak.
Więc jak Magda Gessler tu była, to ja też.
I Robert Makłowicz też to ponoć był tutaj.
I zaśpiewali nam romantyczną piosenkę, więc przekonało mnie to, no.
Nawet dobre. Mięso z kota. Ciekawe, ile nas za to skasują.
No. Nawet cen nie wiedzieliśmy nigdzie, nie wiem. Ale dobra.
No, scam jak cholera. 170 dirhamów, czyli jakieś 20 prawie euro. I zjedzone tyle co na pół osoby. Bida.
Nie, fajnie. Przykro mi, no. Myślałam, że będzie dobre, że będzie tego dużo, a tu 170 dirhamów za dwa szaszłyki i trochę kuskusu, więc...
Smaczne było, nie ma co narzekać. W takim miejscu zjeść kolację, spoko, ale no kosztuje trochę, tym bardziej jak nie widzisz cennika przed zamówieniem.
Co oni robią? Oni łowią te butelki.
Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka, żegnamy się w tym miejscu z Maroko i lecimy dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara. Maroko jest spoko, pamiętajcie.